Perć Akademików.
Czyli najtrudniejszy szlak, który prowadzi na Babią Górę. Zaczynają się pierwsze łańcuchy. Kolejne miejsce z łańcuchami, obiektyw zero pięć. Fajnie to wygląda. Już trochę pachnie Tatrami. Obiektyw zero pół, chyba najsłynniejsze miejsce na Perci Akademików, czyli drabinka. No, fajne, wymagające miejsce, ale też nie jest to tak, że gdybyśmy spadli, to spadamy nagle w jakąś otchłań. Tak prezentuje się przejście drabinki z góry. I jest Babia Góra.